Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest Quickshot, czyli podawana na świeżo przepyszna porcja lekkostrawnych giereczkowych newsów. Obecny na dnie pojemnika osad jest zjawiskiem naturalnym. Zaczynamy od tego, co wszyscy lubimy najbardziej, czyli ploteczek, pomówień, domysłów i spekulacji. Bardzo wiele znaków na niebach i ziemiach wirtualnych światów wskazuje na to, że Sony planuje wydać remake pierwszego The Last of Us na konsolę PlayStation pięć. I zdecydowanie rozumiem problemy z nomenklaturą, więc podkreślam jeszcze raz słowo remake.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
No właśnie, nie bardzo komukolwiek, bo raz, że gra została wydana w dwa tysiące trzynastym roku u schyłku PlayStation trzy, a dwa dostała swój remaster H D na PlayStation cztery już rok później i wszyscy entuzjaści serii mogą ogrywać jej pierwszą odsłonę na PlayStation pięć dzięki wstecznej kompatybilności. Temat jednak jest o tyle ciekawy, że ponoć z inicjatywą remake'u wyszło Sony Visual Arts Service Group, czyli wewnętrzne studio udzielające swego fachowego wsparcia przy wielu eksach na PlayStation, takich jak Spider-Man czy Uncharted, które jednak ma ambicje do stworzenia czegoś swojego, a remake hitowej produkcji byłby dobrym punktem wyjścia. Projekt ponoć został zatwierdzony, ale brak porozumienia w kwestii budżetu poskutkował oddaniem prac z powrotem do Naughty Dog i przywrócenia Visual Art Service na miejsce pomagiera. Warto zaznaczyć, że prace są na tak wczesnym etapie, że wydarzyć może się w zasadzie wszystko, łącznie z ukręceniem łba całemu przedsięwzięciu. W kontekście ambarasu warto rozciągnąć tego obszernego newsa o fakt, że Sony dało czerwone światło Bend Studios, chcącym zająć się sequelem do całkiem udanego Days Gone. Zamiast tego zostali oddelegowani do wsparcia Naughty Dog przy nowej grze multiplayerowej i kolejnej w uniwersum Uncharted. Ponoć kierownictwo studia, zaniepokojone nawałem obowiązków swojego zespołu, poprosiło o usunięcie z projektów, by móc pracować nad własną grą. Cała sprawa zaczyna przypominać przedziwną telenowelę. By nieco ochłonąć po tych godnych licealnej teen dramy ekscesach, przejdźmy do czegoś bardziej przyziemnego, czyli giereczkowych premier. Zapowiedziana na dwudziestego pierwszego maja najnowsza produkcja Arkane Studios zatytułowana Deathloop zostaje opóźniona i spodziewać się jej możemy najwcześniej czternastego września. To już druga zmiana daty premiery gry, która początkowo zapowiadana była na minione Boże Narodzenie. W oficjalnym oświadczeniu twórcy zrzucają winę na problemy spowodowane przez trwającą już ponad rok pandemię. Nie ma jednak tego złego, bo przynajmniej rodzi to nadzieję na otrzymanie bardziej dopracowanej produkcji w dniu premiery. Z optymistycznych wieści w podobnym temacie zremakeowana trylogia Mass Effecta osiągnęła złoty status, w związku z czym twórcy oficjalnie ogłosili, że nie przewidują opóźnień i gra trafi na sklepowe półki zgodnie z planem czternastego maja. W pakiecie otrzymamy odświeżone trzy części klasycznej trylogii wraz ze wszystkimi D L C, dzięki czemu będziemy mogli poznać pełną historię komandora Sheparda i spółki.
A teraz coś dla giereczkowych konserwatystów i wyznawców P C M R, którzy głoszą piękne hasła, że klawiatura i myszka normalna rozgrywka. Od teraz wszyscy entuzjaści grania na peryferiach sprzętu biurowego będą mieli możliwość używać ich na Xboxie, grając w Halo Master Chief Collection. Natywne wsparcie dla klawiatury i myszy zostało dodane w ostatnim patchu, co może być zbawienne dla wszystkich, którzy obawiają się ogrywania strzelanek za pomocą padów. Dla niektórych lubujących się w sieciowych rozgrywkach może to też być motywator do migracji na konsolę, gdyż jak powszechnie wiadomo, nie spotkamy tutaj przypadłości pecetowej rozgrywki, takiej jak aimboty i cała reszta nieuczciwych zagrywek stosowanych przez współgraczy. I na koniec kolejna porcja wieści o większym Switchu, na którego czeka cała rzesza fanów Nintendo. Chyba najbardziej niecierpliwym z nich jest youtuber Michael Peak, który postanowił nie czekać na oficjalną premierę i wziąć sprawy w swoje ręce. W związku z czym zbudował nieco większą, bo mierzącą trochę ponad sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości, w pełni funkcjonalną konsolę Nintendo Switch. Jak sam tłumaczy, potrzebował troszeczkę większej wersji, którą trudniej byłoby zgubić. Ważąca niemal trzydzieści kilo konsola jest tak naprawdę telewizorem cztery K w drewnianej obudowie z działającymi przyciskami Joy-Conów. Niestety kontrolery nie są odczepiane, a konsoli brak wszystkich funkcji haptycznych i dotykowych, w związku z czym zostaje jeszcze trochę do dopracowania. I to tyle, jeśli chodzi o Quickshot. Mam nadzieję, że wam się podobało, a po kolejną porcję świeżutkich giereczkowych nowinek zapraszam już w następny wtorek o osiemnastej. I tą odświeżającą myślą kończę. Cześć!